To jest jakiś kiesny balonczyk, także jest nabir kiesnych masek. Tutaj jest miejsce, gdzie się szyny Kremera dla ludzi, którzy mają powstrzymały e, przełomami. Tutaj jest system wentylacji, jest niezależne e, ogrzewanie. Tutaj główne zadanie w to tym, żeby do momentu, póki prezydent naszej północnej państwa nie zakończy się, ona ma pracować, do pomocy. Już nie trzeba. I nie trzeba, żeby ona pracowała tam 3-4-5 lat. Główne, ten rok. За два месяца нашей работы в Артемовске как бы могу вам привести такие цифры, что за два месяца 70% медицинской техники вышло из строя. Поэтому потребность в транспорте является очень высокой и подобные акции являются просто неоценимыми.